Hejka, hejka, z tej strony Karolina i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj witam was w Powoli na szczyt. Słuchajcie, tak, jestem już, wracam. Wiem, że nie było ostatniego odcinka, ale już jestem i ja. I tak, dziś kolejny odcinek z Powoli na szczyt i jak widzicie, troszeczkę mamy tutaj towarzyszy, panów milusińskich, panów bałwanów <laughs> i mamy światełka i mamy tutaj taką girlandę, to się nazywa? Wieniec taki, takie kółko <laughs> na drzwiach, bo słuchajcie, przychodzi do nas Dzień Śnieżynki, znaczy Dzień Śnieżynki, tak? Tak. W czwartek. Ja z nimi tutaj przegrałam jeden dzień. Dzisiaj fajnie się składa, bo Aleksander ma wolne. Kyla ogólnie dostała awans, słuchajcie, bo ja przegrałam z nimi, tak jak mówiłam, jeden dzień. No i ona zdobyła to doświadczenie zawodowe i teraz jesteśmy wschodzącą gwiazdą. No i jesteśmy na 6. poziomie i mamy 1000 stypendium, a za występ, który ona miała, to dostała chyba ponad 1000, więc no fajnie, fajnie, słuchajcie, już powoli, powoli, powoli do przodu. Jeżeli chodzi o ze zmian w domku, to mamy tutaj, słuchajcie, oto taki coś, czyli choineczkę. Choineczkę. Tutaj mamy też właśnie takie ozdoby, tu mamy jakieś skarpetki. No, tak wiecie, żeby chociaż troszeczkę było, troszeczkę świątecznie, troszeczkę świątecznie. No i ona też ma tutaj taką zachciankę, żeby sprzedać album. Ja wiem, że te albumy się sprzedaje chyba tak, że po prostu się podchodzi, zagaduje się do różnych simów i można im taki album kopsnąć. I wtedy oni to chyba się zalicza jako sprzedanie, więc będziemy próbować to zrealizować. Dobra, Aleksander, wstałeś. To wiesz co, może weźmiesz sobie kąpiel, bo patrzę, że potrzebujesz. No i jak wstałeś, to będziesz musiał się troszeczkę może gitarę poćwiczysz. On by też chciał się uczyć na perkusji grać, ale na razie nie mamy za bardzo tutaj miejsca na perkusję, niestety. O, i pies Kyla obudził, kurczę. No dobra, to już wiesz co, nie śpi, ale czy my możemy go zganić za to, że on ciebie tak obudził? Czemu on cię obudził w ogóle? Nic nie możemy z nim zrobić? Bo nic nie możemy z nim zrobić. Dobra. Wiesz co, Kyla, jak tak wstałaś wcześniej, dawaj, dodaj posta, bo pamiętajcie, że my musimy tą aplikację blogu ogarniać. Mamy już, patrzcie, pół gwiazdki, mamy pół gwiazdki. Wyznania, wredne zachowanie psie. <laughs> Psie zachowanie wrednie obudził nas. I co?
O, mama ma mniej 5 czytelników. No kurczę, blaszka, szkoda. Napisz nowy wpis na blogu, to napiszemy. Dobra. Wiesz co, weź się przebierz, zmień strój, załóż jakiś taki codzienny. Ja jej ogólnie podawałam stroje do kariery 3 nowe, więc no. Załóż sobie na przykład to. Czy ty jesteś głodna? Nie, ale ty też byś się... Znaczy w sumie... No dobra, to zjedz. <laughs> No dobra, to zjedz jednak, wiesz, jednak sobie kąśnij tutaj. Czy nasza papuga jest już, słuchajcie, coś jej trzeba? Glory, napełnimy jej jedzonkiem, tak, jedzonkiem jej napełnimy. A jak ona tutaj śpiewa, ćwierka, czy co tam robi? I sobie tak siedzi, o, skubie sobie. Skubie sobie tą skrzydełko. <laughs> Skubie sobie skrzydło. Dobra, jak tam? Wykąpałeś się? Wykąpałeś się. Jesteś też nawet głodny, więc wiesz, możesz sobie zjeść resztki, możesz sobie zjeść surówkę. Ty, Kyla, znowu mogłabyś się troszeczkę wykąpać. Więc taka poranna, słuchajcie, rutyna, poranna toaleta, jest środa. Z tego, co zauważyłam, Kylie już tak często nie wyskakują te, wiecie, telegramy. Ona dzisiaj ma występ w MN8, MMN8, MN8, 8, 8, 8. Dobra, jest 8, ona o 18:30 ma, no dobra. Myślę, że moglibyśmy w sumie coś porobić, żeby tak, wiecie, nie siedzieć w domu, gdzieś się wybrać, coś teges, szmeges. A może na siłownię, albo do studia. A chodźcie, ja lubię do tych eliksirów jeździć, zobaczyć, co tam dają, co tam mają. <laughs> O, jesteśmy w sklepie z eliksirami. A tu są fasolki, kusi mnie, żeby skubnąć fasolkę, ale co jak ona nam zejdzie z tego świata przez fasolkę? Dzień dobry, jak pani się nazywa? Judy. Elo, ziomeczku. Przyjazne powitanie zróbmy z nią. No idź z nią zrób przyjazne powitanie. Zobacz w ogóle, co ona ma do sprzedania. Zobaczmy, co tam ma. No kusi mnie ta fasola. <laughs> Kusi mnie, bo chciałabym właśnie... A tam, co by przyniósł los. Mogłaby być albo niebieska, albo być jakaś, albo coś jej spadłaby jej higiena, albo coś, albo właśnie mogłaby też nawet zejść z tego simowego świata.
Sal Aba now.
Oj. Dobra, raz się żyje, słuchajcie, weźmiemy te fasole, zjemy, zobaczymy, co tam nam dają. Co tam nam dadzą, jaki los.
Tinipsa.
<laughs> No dawaj, babcia, pokaż, co tam masz. Eliksir pobudzający. Weź łyk, aby długo obywać... O, to może się nam przydać w sumie, bo wiecie. Dopalacz umiejętności, o to też. A prokreacji na poczęcie jest wyższa, a bliźniaki lub trojaczki także są bardzo prawdopodobne. Ej, to by było spoko. Ja bym to łyknęła przed jakimś tam postaraniem się o dziecko właśnie z naszą Kylą. Ja nie pamiętam, że miała trojaczki albo bliźniaki, albo bliźnięta w The Sims 3. To by było ciekawe. Chyba żadnej serii swojej nie miałam, co? Tak mi się wydaje.
No to jakieś uzdrowienie, a tu kostium klauna w butelce. Uwaga, może wywołać depresję. Nie, nie chcę żadnych klaunów. Nie, nie, nie. Dobra, to kupiliśmy sobie troszeczkę. Troszeczkę, troszeczkę, słuchajcie. No dobra, ja bym wzięła tego... No dobra, weźmy tą fasolkę. Najwyżej będzie koniec serii, <laughs> słuchajcie. Taka jestem mądra, ale zapisałam <laughs> grę w razie co. Przed zjedzeniem fasolki przez... O, biedaczko! Nie, no nie zejdzie. O. Kyla, wszystko w porządku? Co? Jak tam? <laughs> A, to bajki. Nie. To ci Simowie tak mają, że właśnie jak wiecie, zjedzą jedną fasolkę, to potem chcą więcej. A to nie jest dobry pomysł. O, mamy jakieś zleconko, więc możemy je zrobić. Słuchajcie, możemy czy nie? Czy to jest... A, występ, no dobra. Ej, a może pojedziemy z naszym... Chodźcie, pojedziemy z naszym Aleksandrem i zrobimy sobie tatuaże. Takie same tatuaże. Tak a propos Kasi, bo Kasia sobie zrobiła tatuaż i tak w sumie byśmy może zrobili sobie z okazji tego, że Kasia ma, to i Simowie nasi będą mieli. O, tu się ktoś wprowadził? Nie, myślałam, że ktoś się wprowadził. Oj tak, z marnego rzęcha na takie autko. Podoba ci się co, Aleksander? Fajne, fajne. Tak jest. Kyla powiedzmy dostała od cichego wielbiciela. Czyli od was z prezentów. Dobra, jesteśmy tutaj u stylistów. No, zrobimy sobie jakiś tatuaż razem z naszym Aleksandrem. Czekajcie, tutaj się siada? Nie, gdzie tu jest? O, tu jest tatuaż. No, zrób sobie tatuaż, tak. Chyba nam się włączy ten. Włączy nam się, wiecie, normalnie kas i będziemy mogli ten tatuaż wybrać, więc zaraz coś wykminimy. Tak jest! Mamy naszego Aleksandra całego golusieńkiego i zaraz wybiorę jakiś tatuaż i zrobimy taki sam też Kylie. No. Dobra, zrobiłam i Kylie, i naszemu Aleksandrowi takie napisy tutaj. No tak na ręce, na przedramieniu, także no. Wiecie, tutaj w tych tatuażach z gry tak naprawdę ciężko jest coś wybrać, ale coś tam wybrałam, więc powiedzmy, że to jest jakieś tam ich inicjały, napisy, coś tam to dla nich znaczy, dla ich związku, o tak. O, właśnie, chciałam zobaczyć, czy jak właśnie z kimś pogadamy, to czy będzie opcja, żeby sprzedać swój album. I jest taka opcja, tylko nie wiem, czy on będzie chciał kupić, skoro nas za bardzo nie zna. Kupi? <gasps> Kupił! Haha! Dobra, to zagadujemy do kolejnych osób, sprzedamy. Słuchajcie, troszeczkę posprzedajemy. 25 to nie jest jakaś, wiecie, tutaj kwota porywająca, powalająca, ale zobaczycie, jeszcze będą się bić o nasze albumy, słuchajcie.
Jabadu.
Piosenkarz, o nie możemy, przyjazne, nie wiem. Opowiedz dowcip, o może coś tam pogadamy. A, bo to jest nastolatka chyba, co nie? To nie możemy dlatego jej sprzedać. Dobra, to Becky, chodź tutaj przyjazne piosenkarz, nie. Przyjazne powitanie, chodź się zaprzyjaźnić tutaj z kobitkami tutaj są. Dobra, sprzedałyśmy 2 albumy i jedziemy, słuchajcie, bo mamy zaraz występ. Ona jest, pada w sumie na twarz. No ale dobra, może damy radę. Ty wiesz co? Byś też przyszedł na występ swojej girl. To jest tutaj, nie? Odwiedź, tak, chodź. Zostaw tę gitarę i chodź. Chodź, chodź, chodź. Zobaczmy, a to tutaj, co wszystko tak naprawdę się, słuchajcie, zaczęło. Bo ten pan nas wkręcił w to. Jest Aleksander nas, Boże, jaka zamieć, zawierucha, słuchajcie. Aleksander, chodź, usiądź sobie tutaj i sobie oglądaj występik. Dobra, a ty, Kyla, dawaj, przygotuj tutaj. <laughs> Chciałam powiedzieć, przygotuj stół. Przygotuj, tak, tutaj możemy stąd wyjść, bo to ona tylko... O, patrzcie, jak się ubrała. Tak, to jest jeden z jej nowych stroi, słuchajcie. Scenicznych. Patrzcie, jak pięknie wygląda. No dobra. Będziesz śpiewała od razu?
Larva.
Sól, sól. Wykonaj piosenkę. Klumpowa coś tam. Patrzcie, sami faceci. No w sumie nie dziwię się. Tak wygląda, to sami faceci poprzychodzili. Pan się nazywa Mithum. Pan Bryce, Chad, Finn, Jin, Jin i Aleksander. O, ugi, ugi, u, aga, ugi, u, u. <laughs> Sami faceci, patrzcie, naprawdę. O, ja cię, Kyla, Kyla dajesz. Jeszcze happy hour, o ja cię. O, ten już serduszkuje, patrzcie. Może nam rzucą jakiegoś... O, tu jest następny Darren. Ugi, u, aga, ugi, u, u. Ugi, ugi, u, aga, ugi, u, u. <laughs> Ale ładny ma strój, co nie? I tak, nie miętowy, tylko czarny. <laughs> U, Aleksandrze, jak się fajnie bawisz, masz szczęście. <laughs> Te ich występy to trwają niby jakieś tam, nie wiem, 2 godziny, a tak naprawdę jedną piosenkę. <laughs> Ugi, u, u. Ugi, ugi, u, aga, ugi, u, u. Ten jak tutaj dupcią, dupcią. <laughs> Ten skacze. Widzicie, jak się bawią panowie? Nie ma tu nikogo więcej, naprawdę, tylko sami panowie. O, skończyła piosenkę, dobra. A to teraz, dobra. Oh my gosh, oh my gosh, słuchajcie, to będzie nasza łamaczka serc. Nie mów, nie teraz. Z gitarą dawaj.
O, wyciągnęła gitarę zza pleców. A kim ty jesteś? A. O, patrzcie. O, coś mi tu... <laughs> O kurde. <laughs> Fajnie, że może z gitarą, co nie? Patrzcie, wszyscy mają plusy, co nie? Ciekawe, ile dostanie za występ. Musimy jej bardziej odjazdową gitarę, słuchajcie, sprawić. Aleksander bawi się dobrze. <laughs> Na szczęście, jak Aleksandrze, że dajesz plusiki. <laughs> A jak przyspieszę, to będzie szybciej? Tak. Co tutaj byś chciała? Co? Dać legendarny występ. O kurde, to ciężko pewnie to zrobić. No ale... No dobra, zróbmy. Zobaczymy. Może nie jest wcale tak ciężko. Teraz koniec. Brawo! Brawo! Wow! Wow, 1800! Widzicie, mówiłam, że dużo teraz dostajemy. No dobra, to wracamy do domu. Wracamy do domu. Wszyscy 22. Trzeba zjeść i iść spać. <laughs> A wiecie, co mi się przypomniało? Że my ciągle nie jesteśmy tą osobistością. Musimy się zakręcić i poznać jakąś osobistość, żeby ten... Żebyśmy i my zaczęli zdobywać te gwiazdki, wiecie, bo tak nie jest to, nie działa to tak jak w czwórce, że po prostu jak jej dobrze idzie w karierze, to zdobywa jakąś popularność, tylko po prostu to trzeba się wkupić w łaski czyjeś, ale to zobaczymy. Ja jeszcze poczytam w internecie, czy to trzeba koniecznie zapoznać się z jakąś osobistością, czy jakoś inaczej te punkty można zdobywać. Zobaczymy. O nie! Złodziej! <laughs> Idzie Menda Ryan Romans. Jak ty jesteś? Ryana Ramos. A my nie mamy, o nie mamy alarmu. Chodź tu, chodź, zaskoczysz ją, dawaj. Ty jesteś odważny? Nie jesteś, a ty? Kurde. Chodź, bo ona nas ukradli nam bałwana jeszcze i co? Patrzcie. Wycofuje się. Włamywacz. <gasps> Nie, tylko nie motor! Tylko nie motor! Tylko nie motor! Oż ty mendo! Oż ty mendo! Aleksander! Bij ją! No bij ją! No co ty się boisz? No ona jeszcze tu... Ale dzwoń na policaja! Dzwoń! Szybko, Aleksander, szybko, bo ona jeszcze nam coś zajuma, no! Aleksander!
<laughs> Szybko, panie policjancie. No wannę! Czy No jaka męta złota, no kurde. No, czy ty możesz coś jej zrobić? Czemu my nie mamy alarmu? Panie policjancie, proszę złapać nam tego pana... Ją. No ukradła nam motor, to jest najważniejsze. Kyla się za... Panie, tylko pan wygra, bo jak pan nie wygra, to będzie przypał. Na dzielni. No i przegrał, jak zwykle. No wiesz co? Wie pan co? Jak następnym razem? Wyproś. Ukradli nam motor. Ukradli nam motor. Toś to przecież najgorsza rzecz, która mogła się zdarzyć w tym momencie. Obrabowany. Obrabowana. Obrabowani. Kyla się zapłacze. Oh my gosh. Dobra, mamy nowy. Powiedzmy, że Aleksander kupił jej na święta, ale wiecie, to już nie jest to samo. Nie, to już nie jest to samo. Jeszcze pralkę nam ukradli. <laughs> Haha, jeszcze okropny Rocky nie dostał tej premii świątecznej Aleksander. Tak, zrobimy przyjęcie. Aj tam, a dajcie spokój, słuchajcie. No i dobra, słuchajcie, robimy imprezę z prezentami, przyjęcie z prezentami, tak. Na którą godzinę może zrobimy na nie, nie na pierwszą, na 16. Zrobimy stroje wizytowe, słuchajcie. A, nie mamy przyjaciół. Dobra, zaprosimy jakichś ludzi z jego pracy. I dobra. I tyle.
Sabo, Zambadi, Shabul Niki.
Zrobimy sobie... A no tak, oczywiście, wszyscy zakochani w Kylie, słuchajcie. Kyla sobie tutaj ptaszka karmi i wiesz co? Zmień strój. Możesz w sumie się ubrać wizytowy. Pokaż, co ty masz na wizytowy strój. A ty? O kurde, Kyla, dobra, jesteś odstrojona. A ty masz po prostu garnitur. No dobra. Wiesz co, segreguj, posprzątaj. Kyla, jakbyś mogła, w sumie jest dopiero 11, to byś pewnie nie mogła. No ale dobra, to się skorzystaj sobie i się wykąp i możesz sprzątnąć, tak. Wymień, a co tu się stanęło? Wymień za 450. Nie, na razie nie wymieniaj, jak nie trzeba. Jak nie trzeba, to nie wymieniaj. I tak musimy pralkę jeszcze kupić, a na motor straciliśmy 4 koła, bo nam ukradli, no, obrabowali nas, no po prostu, no. Smutne, ale prawdziwe, <laughs> słuchajcie, smutne, ale prawdziwe. Uuu, i Kyla ma dzisiaj występ o 18. No dobra, to o 16 chwilę tu posiedzi i o 18 poleci na występ. Haha, wynająć osobistego lokaja. No jeszcze za mała gwiazda z ciebie, słuchaj, żeby takie luksusy mieć w chałupie. Jej, nawet prezenty się położyły, słuchajcie. Nawet udało się położyć prezenty, bo usunęłam stół. Nie wiem, przy czym oni będą jeść, no ale to już tam. Może dadzą radę. Czy mamy jakiś głośnik? Chyba nie mamy. No dobra, to nic, to nic.
Czy tam coś przebiegło? Jakiś kuń? Tak. Kuń. Dziki kuń. Dobra. Chodź, Aleksandrze, nie ten. Oh my god, myślałam, że to jednorożec, ale nie. Chodź, chodź, chodź. Chodź do środka. Wyłącznie to się pali, tak. Czy zrobiłaś jedzonko? Zrobiłaś. No to wiesz co, weź, zawołaj na posiłek goście. Słuchaj, a co ty miałaś tam słuchać? Zawołaj gości na posiłek, niech sobie wezmą... Oj, niechcący. Niech sobie wezmą, coś tam zjedzą. No i Kyla musi zaraz się zmywać na posiłek. W sumie z jednej na posiłek. Na koncert, na występ, więc w sumie dobrze, że to są znajomi jednak Aleksandra, nie jej. To on sobie tutaj z nimi, wiecie, zostanie. To znajomi z jego pracy, więc powinien się z nimi zaprzyjaźnić. Kitku, bezpański kot. Zaproś do środka. Może sobie coś zje. Może przygarniemy bezpańskie kitku. No tak, ja wiem, że nie ma miejsca, gdzie usiąść, no ale musiałam stół schować, żeby było miejsce, gdzie położyć prezenty, więc tak to wygląda. Dobra, ale wiecie co jeszcze ja bym chciała? W towarzystwie tych wszystkich ludzi pocałuj naszą Kylę, zanim wyjdzie do pracy. Potem otworzysz za nią prezent najwyżej. Pocałuj ją. Tak, romantyczne. Ja bym chciała zaproponować małżeństwo, w sensie, wiecie, żeby się on jej oświadczył. No nie! Już na występ? No dobra. To otwiera... <laughs> To jednak nie wyszło. To jak wróci z występu, wiecie, tak wieczorem, to oni ten. Oni tutaj sobie tak razem wieczór spędzą i on wtedy się jej oświadczy, słuchajcie. Czas i pora, żeby się oświadczyć, no co. Dobra, otwierajcie prezenty, Kyla, jak tam? No ty nie będziesz otwierała raczej prezentów już. Przyszłaś w ten dzień śnieżynki, będą ludzie tutaj? No dobra, użyj zapisanego układu. Ja widziałam, że tutaj mamy coś takiego, więc zestaw na scenę. Ona chyba to dostała przy awansie, wiecie? Więc fajnie byłoby to jej wyłożyć na scenę. O, postawiłam jej to. Ona to chyba dostała właśnie z awansem, tak mi się wydaje.
Oof. Clooper.
No dobra. Otworzył prezent, znalazł fantastyczny podarunek, super. O, sztalugę dostał. No w sumie spoko. Dobra, wiesz co, mogłabyś już śpiewać, bo wiesz, może z gitarą, nowy kicz na przykład. O, dzisiaj jest trochę więcej ludzi, w sensie jest też kobietka. Nie są sami faceci, ale patrzcie! To jest ten, co był wczoraj na... O, z Bary musimy się zapoznać. To jest ten, co był wczoraj na naszym występie, co mu się podobaliśmy.
Przyjmij pozę. Musimy z nią go zapoznać. O matko, matko, co ty tu wyprawiasz, Kyla? Patrzcie, co ona wyprawia. <laughs> Aj, zapomniałam, że oni aż tak tańczą, słuchajcie. Zapomniałam o tym. <laughs> Musimy z Barrym się zapoznać, bo on jest osobistością. To dla nas bardzo ważne, słuchajcie. Dobra, zobaczmy, co tam się dzieje u Aleksandra. Mhm. Otworzyli chyba prezenty. No dobra. To niech coś tam się dzieje. Przynajmniej, słuchajcie, nie jest sam w Dzień Śnieżynki.
Boonitz, you dump the door.
A ta daje czadu, słuchajcie. <laughs> Dobra, koniec. I czekajcie. Ja bym chciała się przywitać z osobistością, tak. A i przyszedł Aleksander tutaj, więc słuchajcie, Aleksander... Gwiazdorski pokaz. O. Aleksander jej się tutaj oświadczy na scenie zaraz. Uuu, nie chce się z nią zapoznać? O, nie udało się zaimponować. Czekajcie, no dobra. To spróbuj zaimponować o zawodzie piosenkarka. A tak się bawił przy naszych numerach, słuchajcie.
Ashanova.
I co, spodoba mu... Ktoś jest chory, Kyla. O, dobra, czekajcie. Zombiak tu przyszedł! <laughs> Dobra, okej. Rozmawia o zawodzie piosenkarka. Udało się! Dobra, teraz mogą się lepiej poznać. Dobra. Dobra. Ale jesteśmy osobistością? Nie. <laughs> Szkoda. Opowiedz dowcip mu. Musimy się chyba z nim ogólnie troszeczkę... Piątka. O, jesteśmy już! Jest! Jupi! Nie jest najłatwiejszym zadaniem, ale Heather rozda pierwsze kroki na ku sławie. Wkrótce wszyscy będą ją znali. Dzięki swojej determinacji nie jest już nikim. Teraz jest znana jako żądny sławy. Gratulacje. No i właśnie o to mi chodziło, słuchajcie. O to mi chodziło. Gdzie jesteś? Chodź tu. O to mi chodziło, żeby być sławnym właśnie i
Ishtubala.
tak. Wiecie co, a może już oni w sumie są zmęczeni. Jednak te zaręczyny fajnie byłoby, żeby były tak, wiecie, bardziej uroczyście, więc niech oni wracają do domu i po prostu w kolejnym odcinku wybierzemy się gdzieś na jakąś kolację romantyczną czy coś i wtedy może właśnie, wiecie, Aleksander się oświadczy Kylie, albo właśnie po kolejnym koncercie, albo w trakcie koncertu, albo zobaczymy, jak to będzie, bo teraz on jest głodny i zmęczony, ona zresztą tak samo, więc o, weź sobie resztki.
A później sobie śpi. A ty to w sumie sobie śpi. Dobra, a ja idę teraz prezenty dać wam. Idę zobaczyć, czy ktoś mnie zaprosił i wysłać i przyjąć od was prezenty. Okej, no i mam wasze prezenty. Przyjmujemy prezent od Dominiki. O! Pnącze, <laughs> słuchajcie, pnącze. Prezent niespodzianka, słuchajcie, pozdrawiamy, pozdrawiamy. Pozdrawiam. Pozdrawiam, pozdrawiam. Pamiętajcie, że możecie mnie zapraszać. Moja nazwa Store gdzieś tu Simpage'a się gdzieś wam przewinie. Od Ingusi pozdrawiam. Wow, komputer, super. To też wyślemy prezent niespodziankę, super. Okej. Nie. Pozdrowienia po dłuższej przerwie od kosmitki Astri. Powodzenia w drodze na szczyt. O, powodzenia. I tak, przesyłamy pozdrowienia dla kosmitki, oczywiście. I wysyłamy prezenciorka. Od Vanessy przyjmiemy też. O, roślinka, super. Postawimy gdzieś na półkę. To już jest czwarty. O, i od Zołzy, czyli od Agi, dawno nie przyjmowaliśmy. Relaksik przy The Sims 3, o. I też kolejny kwiatek, i też prezent niespodzianka. Proszę bardzo, pozdrawiam i pozdrawiam i wysyłam i słuchajcie, to by było na tyle. Tutaj są jeszcze od Was prezencioki w dalszym, słuchajcie, ciągu, także będziemy przyjmować już teraz <laughs> co tydzień. Była lekka przerwa, no ale dobra. Co? Kończę ten odcinek. Dziękuję Wam serdecznie za jego obejrzenie. W kolejnym odcinku będą zaręczyny takie bardziej, wiecie, jakieś takie ładniejsze po prostu, bo tutaj te święto, to włamanie, to te osobistości i tak dalej. Więc w kolejnym odcinku będą oświadczyny, a później zobaczymy, jak to dalej się potoczy. A teraz dzięki Wam serdecznie za oglądanie, łapka w górę, jak Wam się podobało, subskrybujcie kanał, no i do usłyszenia, do zobaczenia, buziaczki i pa pa!